Nie wiem, kto powołał mnie na świat, ani czym jest świat, ani kim ja sam jestem. Nie wiem, co to jest moje ciało, co zmysły, co dusza i czym jest ta część mnie, która myśli słowa, jakie mówię, która zastanawia się nad światem i która nie zna siebie, tak jak i reszty świata. Widzę te przerażające przestrzenie wszechświata otaczające mnie. Czuję się przywiązany do tego skrawka, nie wiedząc, dlaczego umieszczono mnie raczej w tym miejscu, nie w innym. Nie wiem, czemu tę odrobinę czasu, jaką mi dano do przeżycia, wyznaczono w tym, nie w innym punkcie wieczności, która mnie poprzedziła i tej, co po mnie nastąpi. Wszystko, co wiem, to tylko, że niebawem mam umrzeć, ale co mi najbardziej nieznane, to sama śmierć, ta, której niepodobna uniknąć. Blaise Pascal. Wernisaż jest szczególnym świętem w życiu artysty plastyka. Z zacisza pracowni wystawione na publiczny pokaz tracą obrazy swoją dziewiczość, swoją tajemnicę. I chociaż ta premierowa publiczność interesuje się raczej wszystkim niż dziełem samym i bawi się raczej własnym nastrojem świątecznym niż świętem artysty, czuje się autor jak obnażony wśród przyodzianych. Jeśli życie artysty bywa samotnością z wyboru, czas otwarcia własnej wystawy czyni tę samotność kondycją poza wyborem.
Witam przyjaciół, sympatyków galerii. Z wielką i szczególną przyjemnością chciałabym przywitać i przedstawić Państwu naszego gościa specjalnego, panią Elżbietę Mazur, solistkę Opery Śląskiej, która w dniu dzisiejszym uświetni nasz wieczór. Autorem dzisiejszej wystawy jest Marian Subbotko, którego przedstawiać Państwu szczególnie nie muszę. Cykl prac, który nam dzisiaj pokazał, zatytułował Azyria, czyli kraina zagubionych granic aktu kobiecego. Dla tych wszystkich spośród Państwa, którzy znają jego twórczość, będzie to na pewno wydarzenie odmienne, szczególne od do dotychczasowych. Znamy go jako surrealistę, jako abstrakcjonistę, a te obrazy mają szczególny wydźwięk i szczególny wyraz.
Mówienie o osobie bliskiej zarazem powinno być łatwe, a zarazem jest szalenie trudne. Sam proces tworzenia, z którym miałam kontakt dosyć bliski, w tym przypadku był bardzo odmienny. Dla samego autora myślę, że takim zjawiskiem różnym, bo był to proces radosny i te chyba prace, które powstały w stosunkowo niedługim czasie, nie obciążone były żadnymi, żadnymi
Życie ludzkie przełamuje się na dwie, jak gdyby odrębne płaszczyzny istnienia. Rzeczywistość jawy i rzeczywistość snów. Czyż nie jest ciekawa sama wewnętrzna struktura marzeń sennych, ich swoista autonomia i samowystarczalność? Wszak dzieją się w nich rzeczy, przeciw którym umysł na jawie najgwałtowniej by protestował. Szukać, penetrować tamten świat, połączyć sen i jawę w pewien rodzaj rzeczywistości nadrealnej. W pogoni za pełnią życia zupełnie straciliśmy orientację. Jesteśmy coraz bardziej samotni. Samotność towarzyszy nam w pracy, w biegu po pieniądz. Miasta są miejscami, człowiek staje się samemu sobie obcy, żyjąc wśród obcych. Dziś mówimy tylko o obcości w świecie, o ubóstwie człowieka. Jutro będziemy mówić o jego ostatecznej nędzy. Malarstwo off surrealistyczne jest dalszą kontynuacją surrealizmu w zmodyfikowanej formie. Istota malarstwa off nie tkwi w tym, co malarstwo to przedstawia, lecz w tym, czym malarstwo jest. Malarstwo off jest narzędziem poznania siebie, jest dziedziną wieczności. Poskramia czas, zwycięża śmierć i przynosi radość, z którą dzieli się z ludźmi. Jest podróżą, gromadzeniem, powrotem do utraconego światła, to znaczy do własnego początku.
Między rzeczywistością a zmyśleniem nie ma granic. Nieosiągalne tereny naszej wyobraźni zostaną zdobyte. Malarstwo off jest próbą zatrzymania czasu. Jest próbą przetrwania. Jest dziedziną wieczności. Jest swoistym własnym światem. Każdy z nas może stać się artystą. Malarstwo miało stać się czynnością dostępną wszystkim. Malarz off jest kapłanem i tylko on może poddać się szaleństwu marzeń i świadomie realizować je, być pośrednikiem między snem a jawą, nie wyrzekając się własnej osobowości. Powinien szukać ludzi, tworząc w nierównym trudzie, odnaleźć ich, być pomocą w zwalczaniu samotności. Człowiek znalazł się w sytuacji wymagającej radykalnego zwrotu. Charakteryzuje go wielkie ubóstwo umysłowe. To brak wyobraźni jest przyczyną wyobcowania człowieka. Tylko niektórzy z nas posiadają nieosiągalną wyobraźnię i tylko oni mogą nam pokazać pragnienia nasze, które są gwarancją równowagi i harmonijnego rozwoju człowieka. Zbyt dużo zła uczyni.